Dzień dobry, cześć i czołem, witam w kolejnym epizodzie pod tytułem Jaki długi okres czasu zostanie mi, zanim mój kot orientuje się, że zajmuje się czymkolwiek, co nie jest nim. Także zaczynamy. Przed sobą dzisiaj mam paczuszkę, którą w paczuszce jest, o, zajęło mu to 20 sekund, super, cześć Ani. Gdzie masz swoją zabawkę? Chan. O, dobra, weszło. Tutaj jest album NCT Dream Hot Sauces. Sos. Gorący sos. Jest to album, który odkupiłam. Odkleiłam całą wszystką taśmę i tak dalej. Więc to jest pierwszy raz, jak go wyjmuję. Także no. Ogólnie chcę polecić odkupywanie albumów, bo według mnie jest to najlepsza rzecz, jaką można zrobić. Masz, Chan, pudełko. Ponieważ dzięki temu albumy mogą żyć wiecznie. Prawda? Nie wiem, czemu to się wszystko buja. Uuu, zielona. Tak. O. Proszę. Turururu. Hup, hup. Hup. No. So cute. Jeszcze jedna warstwa. O, proszę bardzo. O, na, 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 na. Przyznam szczerze, że znałam tylko hot sauces, gorący sos i Diggity, więc reszty nie znałam. Także o. Wiem, że o, tak wygląda boczek. Ja wiem, że to jest zniszczone, ale ja wiedziałam, na co się piszą. Tak wygląda przód. Tak wygląda tył. Tak drugi boczek. Ta mała buteleczka sosu jest w ogóle najlepszą rzeczą, jaka w ogóle tutaj jest. O. Odkupiłam to od bardzo miłej dziewuchy z Facebooka. O, to zaraz zobaczymy. Tak wygląda album. Przód, tył i boczek.
Naprawdę, to jest świetny album moim zdaniem. W sensie... O, przestań się ruszać mi, aparacie, proszę. O. O. Look at them. Gdzie jest mój syn? Tutaj. Tutaj jest mój syn. Tak, Marek to jest mój synek. Ach, look at them. So young, so cheerful. Piękny album. Te kaktusiki też mnie rozbijają. No, niby nie reklama, ale widzę, że to jest Mountain Dew. Także naprawdę uwielbi. Au, nie gryź mnie, Czani. O, arbuzy. Uwielbiam w ogóle sesję na zewnątrz, ale wszyscy o tym wiemy. O, Mountain Dew, mówiłam. Uuu, jaki naszyjnik. No, no, no. Yeah! Ketchup wystrzelił. Albo bardziej ostry sos. Ale nie, naprawdę bardzo mi się to podoba. Super album. I'm fruity. Of course. Nie posądzamy nikogo o nic. Po prostu tak to wygląda. Jaemin, Jeno. Jezu, pamiętacie, jak 2 lata temu, jak wyszło, jak zaczęła się pandemia i tak dalej. I tam było właśnie, wow! Chan! I było tworzenie różnych haseł z imionami chłopaków. Ze wszystkich. I było słuchaj, jeno ponoc nasi biją w tarabany. Wiadomo, to jest urywek hymnu polskiego. Ten ogóreczek, czy to papryczka, pomidorek, sosik. Piękne. I ktokolwiek w ogóle wymyślił ten koncept, zasługuje na podwyżkę. Poczekajcie. Bo ten koncept jest prze-super cudowny, naprawdę bardzo mi się podoba. Nie kładź sobie puszek na głowie, no co to, szalałeś z radości, chłopie. Oj, jaki dzióbek! Look at them. Oh, so cute. Ach. Nie wiem, czy już mówiłam o tym na kanale, czy nie, ale Marek ostatnio, miesiąc temu ponad już, w swój debiutancki numer wrzucił, solowy, I'm a Child. O Boże! Kocham to. Nie mam pojęcia, ile razy słuchałam tej piosenki, ale o wiele za dużo. Czemu dali mu różową koszulkę, skoro reszta jest bardziej tak Neutralnie ubrana. Co, że ma się wybijać? Track 1. Hot Sausage. Piękne. Diggity. Piękne. Diving Into You. My F. Bardzo powolne. Rocket. Countdown. 1, 2, 3, 2, 1. Jak na początku zobaczyłam ten tytuł, ja mówię, Boże jedyny. Czy oni są normalni, że ja czytałam to, jakby tam było jeszcze dodatkowe A, a tu jest All Night Long. Jak ja to ogarnęłam, że to jest All Night Long i po prostu to jest skrót, to było mi wstyd, że jeszcze pomyślałam, że o, Can, proszę cię. Poczekajcie. Więc jak usłyszałam, że to jest All Night Long, poczułam taki uff. Ach. Rainbow. O, Rainbow jest bardzo ładne. No. W ogóle podoba mi się, że to wygląda jak takie menu. O, reklama. SM. Custom. Very good, very good, very nice. O mój Boże, look at this. Ah, so fucking cute! Ah. O, piękne, piękności, naprawdę. I tu mamy całą tracklistę. Cudowne. W albumie mamy jeszcze, o, naklejeczki. Takie. Piękne. Mamy też, o Jezu, plakat? Czy thanks to? Tak, to jest thanks to, ale się trochę pogniotło. No trudno. O. Wyprostuje się. To się wyklepie. Thanks to, thanks to, thanks to, here. Jedno, drugie, trzecie. No to może w tą stronę, w tą stronę i tu. W ogóle bardzo pomysłowe. Bardzo mi się podoba. Mamy też plakacik.
O, to jest pan od Mountain Dew. Tak, powinnam zaznaczyć to na samym początku. Nie znam imion. A w zasadzie wiem, nie tam jest Chen, Chenli, Chenle, nie wiem. Chyba ten. A może to nie ta grupa? Wiem, że Lucas na pewno nie jest w tym, bo Lucas jest w WayV. No. No. Ale jest to jedna z większych grup NCT, czyli SM. O to mi chodziło, o SM. Uuu, a to są pocztówki! Ale bajer! O, pierwszy jest mój syn. I pan Mountain Dew. Przestań żreć. O, piękne. O. Słońce cię razi, królu. Zasłoni ci słoneczko. Ale nie, słoneczko teraz świeci. Wiosna idzie. Wiosna już jest w sumie. O. A z tej strony to jest to samo, tylko w żółtym wszystkim. No. No. I tak wyglądają pocztówki. No i co? Tak wygląda jakiś numer NCT Hot Sausage, NCT Dream. Pierwszy, the first album. Pierwszy pełny album. Pewnie przedtem były jakieś mini albumiki. To jest pierwszy pełny album. Bardzo piękny, bardzo ładny. O, znowu był kot. Także polecam, zapraszam do przesłuchania albumu. Dostępny jest na Spotify, Apple Music i innych tego typu rzeczach. Także dzięki za uwagę, do zobaczenia. Pa!